Chcę burgera. Zrobi się. Fu, mięso jest takie obrzydliwe i oślizgłe. Mam pomysł.
Okay.
Wezmę bułki. A teraz nutellę. Nabiorę ją łyżką i rozsmaruję na bułce. Super. A teraz pianki.
Okay.
Ojej, ja mam tu świeżą bułeczkę. Co za zapach. Zaraz ją podrumienię. Właśnie tak. Na patelni? Tak to się robi. Grill jest najlepszy. Wspaniale. A teraz potrzebuję trochę mięsa mielonego. Zrobię z niego kotleta i usmażę na patelni. Zmęczyłam się. Oj, czas go przewrócić. Jest piękny. Ola Boga, co ty robisz? Wywołasz pożar. Rany boskie. Nieźle, co? Będą prawdziwe pianki z ogniska. Dodam je do mojego burgera. A teraz tęczowe żelki. To tak ładnie pachnie. Kładę to na wierzchu i przykrywam bułką. Oto i mój burger. Widzieliście kiedyś takiego? Ale masz pomysły. I to ma być gotowanie. Moje grillowane kotlety są gotowe. Teraz bekon. Co za aromat. Zamierzam go zgrillować do chrupiącej skórki. Teraz polewam keczupem bułkę. Nakładam sałatę, kotleta, ser, pomidora, cebulę i bekon. I kolejne warstwy. To jest prawdziwy burger. Voila! Uczcie się.
Amen.
Oj, tylko ja zostałam. Dodam troszkę warzyw do tego kotleta, a teraz ketchup i majonez.
Yeah.
To, co trzeba. Wystarczy ułożyć na bułce i gotowe. Pięknie. Co ona znowu robi? Znowu jakieś płomienie. Wszystko pod kontrolą, tylko roztopiłam polewę na burgerze. Nie denerwuj się, babciu. Jak gotować, to gotować. Nadszedł czas, aby Stacy spróbowała naszych burgerów. Wow! Jaki ogromny burger! Muszę go natychmiast spróbować. Jest naprawdę dobry. A co my tu mamy? No to hop. O nie, wszystko się rozpadło. Do bani. Ojej, jaki niezwykły burger. Z polewą.
Amen.
Moje ulubione żelki. Takie słodkie i pyszne.
Ale mimo wszystko ten burger jest zwycięzcą. Wiedziałam.
Oh, man!
Teraz chcę pizzę. Dacie radę? Jasne, że tak. Co?
Okay.
Oczywiście. Uwielbiam pizzę. Dobrze, będę potrzebowała trochę sosu pomidorowego. Wylewam go na ciasto. Na wierzchu ścieram ser. I oczywiście rozkładam kiełbasę. Teraz trzeba to upiec. O tak.
I've got it.
A ja mam plan. Krem z pianek marshmallow. Wezmę łyżkę i rozsmaruję to na cieście. A teraz skittlesy. Ułożę je na pizzy według kolorów. Cóż za piękno. Włożę to do piekarnika. Fajny pomysł, prawda? A ja mam własne ciasto. Dodam do niego barwnik.
Okay.
Widzieliście kiedyś czarne ciasto? Teraz musimy je rozwałkować. Właśnie tak. Wspaniale. Teraz biorę sos do pizzy i smaruję nim spód. Na wierzch ścieram ser. A teraz mój popisowy składnik. Krewetki i ostrygi.
Okay.
To będzie pizza z owocami morza. Tak, tak, dziękuję. Wiem, że jest wspaniała. Włożę ją do piekarnika. A teraz trzeba tylko czekać, czekać i czekać. O, minutnik. Czas wyjąć pizzę. Jest idealna. Moja też jest gotowa. I moja. Stacy, próbujesz? Wow, jaka ciekawa pizza. Co to? Muszelki? Dlaczego one tu są? No nie chcę tego. Ta wygląda smaczniej. Spróbuję. Dobre, ale słodka pizza to nie to. Ale ta wygląda rewelacyjnie. To jest obłędnie pyszne. Babcia wygrywa. Dziękuję, kochanie. Wszystko dla mojej wnuczki. Umiecie robić nuggetsy? Jasne. Babciu, obudź się, czas na gotowanie, a nie na spanie.
Okay.
Oj, już, już. Potrzebuję oleju, wleję go na patelnię.
Could you please?
Co, ty też chcesz oleju? Proszę. Dlaczego nic nie leci? Muszę mocniej potrząsnąć. Ups, to troszkę za dużo. Ale trudno. Chyba nic nie szkodzi. Nie martw się. A ja pokroję pierś z kurczaka na równe kawałeczki. Teraz rozbiję jajko i je wymieszam.
Zanurzę w nim kurczaka, a następnie w bułce tartej. Świetnie, można smażyć. Jakie pachnące.
Hey!
Chcesz spróbować?
Oh, man!
Jeszcze czego? Zawinę moje nuggetsy w jadalne złoto. To będzie coś pięknego. Teraz dodam wody do miski z suchym lodem. Niech się dymi. Tak się podaje jedzenie. Ojej, ja też muszę zacząć gotować. Dobrze, że mam tu gotowe nuggetsy. Nabiję je na patyk i owinę serem. To będzie pyszne. Potrzebuję posypki. Zrobię ją z chrupiących Cheetosów. Proszę bardzo, młotek w ruch. Widzieliście, co z nimi zrobiłam? No. Otwieram paczkę i wysypuję panierkę. Teraz obtoczę w niej nuggetsa i usmażę. Albo jeszcze lepiej wrzucę tu wszystkie naraz. No i proszę, gotowe. Wygląda niewiarygodnie. Stacy, zaraz oszalejesz ze szczęścia. Wow, jak to fajnie wygląda! Muszę spróbować. Niestety nie smakuje tak dobrze. Pora na nuggetsy babci. Zanurzę w keczupie. Jakie dobre! Zobaczmy, co mamy dalej. Co za zapach! Spróbuję. Wow, przepyszne! Zdecydowany zwycięzca. Jupi, wiedziałam, że jej się spodoba.
Oh, come on!
Rysunek gotowy. Chcę ciastka. Co? Ciastka? Bez problemu. Nie mam sobie równych w tej kwestii. Ciastka? No dobra. Ale jak się je robi? Trzeba rozpłaszczyć ciasto. A masz jeszcze trochę! Ej, spokojnie, zobacz, jak to się robi. Bierzesz wałek i wałkujesz nim ciasto w ten sposób. A kiedy jest rozwałkowane, wycinasz ciasteczka. Teraz układam je na blaszę do pieczenia. I hop do piekarnika. Trzeba tylko troszkę poczekać. A co tam u was, dziewczynki? Nóż do pizzy będzie idealny do wycięcia ogromnego ciastka. No i skittlesy. Pozostaje tylko to upiec. Co właśnie zrobię? A moje ciasteczka są gotowe.
Awesome!
Pachną wspaniale. Ojej, jakie gorące.
Oh, really?
Moje ciastka też się upiekły. Teraz muszę skleić wszystkie części. Oczywiście kremem.
Właśnie tak, ściana tu, dach tam. I pora na dekorację. Nie może zabraknąć cukierków. Całość przypruszę śniegiem. Może babcia się nie kapnie? Ej, to nie dla ciebie! Oddaj! O rety, coś tam się pali! Szybko wyjmuj ciastko, zanim się zwęgli! O nie, nie mogę w to uwierzyć! Kurczę, chyba zdążyłam. Troszkę śmierdzi. Stacy, starałam się. O fu! Co jest nie tak z tym ciastkiem? Nie będę go próbować. Są lepsze. A to co? Prawdziwy domek z piernika! Zacznę od niego. Jaki dobry! Przepyszny! Już kocham ten domek. I wiecie co to zwycięzca? Nie miałam wątpliwości, że wygram. Hokus pokus boom! Oto wasza czekoladowa fontanna. Cieszę się, że mogłem wam sprawić radość, ale czekają na mnie inni. Pa, pa! Wow, to było spektakularne. Okej, Lili, włączmy szybko fontannę. Nie mogę się doczekać, żeby spróbować czekolady. Dziewczyny, mam nadzieję, że nie zapomniałyście, że to jest challenge, więc razem z czekoladą będziecie musiały zjeść coś jeszcze. Teraz będzie to góra truskawek. Możecie zaczynać. Truskawki w czekoladzie, co może być lepszego? Spróbujmy. A co tam robi Lana? Też ma truskawki? Do bani. Ale moje na bank smakują lepiej, więc nie ciesz się tak. Próbuję. Pyszne. Lana, możesz spróbować swoich truskawek.
Okay.
Z przyjemnością. Wow, więc moje truskawki są teraz całkowicie czekoladowe. O rany, to jest naprawdę dobre. Mam pomysł. Zjedzmy wszystkie truskawki na wyścigi, dobra? Będę szybsza. Chyba śnisz. O, już skończyłam. Ojej, chwileczkę, to brokuły. Wyglądają całkiem nieźle. I ładnie pachną. Zaraz zanurzymy je w czekoladzie i spróbujemy. Kurczę, teraz wygląda tak sobie. Może lepiej smakuje. Spróbujmy. Fuj, ohyda! Brokuły i czekolada wcale nie komponują się tak dobrze. A ja zaraz zjem czekoladowe brokułki. Na pewno smakują lepiej niż twoje. Gotowe. Wow, jakie piękne czekoladowe brokuły. Próbujmy. Pyszne. Chciałabym, żeby wszystkie brokuły były czekoladowe. Wtedy jadłabym je częściej.
Ech, nie podoba mi się to. To przecież pizza! Pyszna pizza. Pachnie tak apetycznie, że nie mogę się powstrzymać. Muszę natychmiast zanurzyć ją w czekoladzie. Pizza i czekolada to dwa z moich ulubionych produktów. Niestety to połączenie nie jest tak smaczne, jakbym chciała. Aż cię wykrzywiło, Lili! Co? Nie lubisz czekolady z pizzą? A mnie na pewno posmakuje czekoladowa pizza. Wow, to wygląda niesamowicie. Zaraz spróbujemy tych pyszności. Odlot! No to jedz sobie swoją czekoladową pizzę. Ja poczekam na nowe smakołyki. O, pizza zniknęła. Ale nie ma jeszcze nic nowego. Może trzeba poczekać troszkę dłużej. Jak długo jeszcze? Pilnie potrzebuję kawałka czekolady. I mam zamiar go zdobyć. Zanurzę rękę w fontannie. Wow, zrobiła się czekoladowa. Super! Lili, co ty myślisz? Zaraz spróbuję. Smakuje rewelacyjnie.
Oh, really?
Nie spodziewałyście się mnie, co? Ej, jeszcze nie skończyłam ręki. Zepsułeś całą przyjemność, magiku. Przykro mi, Lana. Muszę zabrać fontannę. Znowu zniknął? Czas na nowe wyzwanie. Czekoladowe jedzenie kontra prawdziwe jedzenie. Sprawdźmy, co macie tym razem. To przecież dynamit. No, niezbyt fajne. Lili, sprawdź. No, dynamitu to ja nigdy jeszcze nie jadłam. Tym bardziej czekoladowego. Spróbuję. Wow, jest dobry. Lili, jesz tak apetycznie, że to zaostrza mój głód. Co jest pod moim kloszem? O nie. Czy ty też słyszysz to tykanie? O mój Boże! Pod kloszem mam prawdziwy dynamit. O nie!
Oh, no!
Musimy coś zrobić. Superwoman! Wzywałyście mnie? Oto jestem! Usłyszałam wasz krzyk po drugiej stronie planety i od razu przybyłam na ratunek. Pokażcie, co tam macie. To żaden problem dla Superwoman. Okleimy to miejsce taśmą, żeby nikt z zewnątrz nie mógł się tu dostać. Dziewczyny, możecie przestać się zachwycać. Jestem takim samym człowiekiem jak wy, tylko silniejszym. Dobrze, a teraz dynamit. Spróbujmy go złamać. Coś jest nie tak. Ups, wydaje mi się, że nie jestem w stanie nic zrobić. To znaczy... Wszystko jest w porządku. Ups, naprawiłam to. Muszę lecieć ratować świat, pa pa!
O nie! Dynamit wciąż tyka. Musimy coś pilnie zrobić. Została jedna sekunda. Czekaj, mam pomysł. Może ten królik nam pomoże, nie? Okej, to może szczotka do kurzu. To też nie. A może maska przeciwgazowa? O, to już blisko. Więc zdecydowanie będziemy potrzebować szczypiec. Przetniemy odpowiedni drucik i rozbroimy dynamit. Mam nadzieję, że znajdę właściwy drut. Przetnę pierwszy, który zobaczę. Lili, boję się. Dobra. Tnę. O nie! Czy my jeszcze żyjemy? Ta czekolada tak ładnie pachnie. Spróbujmy jej. Ojej! Co się dzieje? Mam czekoladę na całym garniturze i w kubku. Jak to możliwe? Lana! Więc to był dynamit z czekoladą. Zjedzmy to. Jak tu dużo czekolady. Chyba jestem w raju, to jest takie dobre. Czekolada jest niesamowita. Świetnie, że wybrałam odpowiedni kabelek. Mogę otworzyć pierwsza? Super. Co tam mam? Wow, frytki i Coca-Cola. Super połączenie. Zarówno prawdziwe, jak i czekoladowe. Spróbuję i zobaczę, które dostałam. Zacznijmy od coli. Jest prawdziwa. O rany, jaki pyszny smakołyk dostała Lana. A co ja mam? Wow, mam czekoladowy zestaw. Miałam tyle samo szczęścia co Lana. Może nawet więcej. To jest takie dobre. Nie wierzę. Daj mi spróbować. Wow, naprawdę masz czekoladę w puszce. Okej, podczas gdy Lili jest zajęta, zamienię jej czekoladowe frytki z moimi zwykłymi. Spróbujmy czekoladowych frytek. Ale dobre. Oszalałaś? To były moje czekoladowe frytki. Co się dzieje? Frytki? Atak frytek? O nie, mój koktajl mleczny jest zrujnowany. Jak to możliwe? Będę musiał je wszystkie wyjąć. Fuj, co za ohyda. W sumie nie jest tak źle, jak myślałem. Już tego nie potrzebuję. Lana, może się ze mną podzielisz? To w końcu moje czekoladowe frytki. Są pyszne. Otwórzmy razem. Wow, to telefony. Mam zupełnie nowy telefon. Tyle, że czekoladowy. A ja dostałam prawdziwy, nowiutki telefonik. To na pewno czekolada.
What?
O tak. Kurczę, liczyłam, że dostanę nowy telefon. Ale ten jest i tak pyszny. Co tam robi Lili? A ja robię selfie moim nowym telefonem. Wow, co on jeszcze potrafi? Zamienia cukierki na zdjęciu w prawdziwe. Ale super. Nie ma mowy, to niesprawiedliwe.
Oh no!
Zaraz wypiję mój koktajl. Co to ma być? Co znowu zepsuło mój poczęstunek? Co to jest? Telefon? Muszę go wyczyścić z mojego koktajlu. O, mam pomysł! Skorzystam z możliwości tego telefonu. Ach, jaki pyszniutki KitKat! Spróbujmy go. Rewelka.
Okay.
W takim razie zjem swoje słodycze i nie podzielę się z tobą. Ej, zabieraj ręce. Lili, przecież nie jesteś zachłanna, prawda? Podziel się z przyjaciółką. Wow, to jest takie dobre. Kocham słodycze. Dawaj, tak, tak i tak. Sprawdźmy klosze. Wow, mam rakietkę i piłeczkę tenisową. Ja też mam. Musimy sprawdzić, która z nas ma czekoladową.
Okay.
Ja pierwsza. Świetnie. No to próbujemy.
Okay.
Rakietka wygląda na prawdziwą.
Oh no!
A ja mam słodką rakietkę i cała się rozpadła. Ale nadal można ją zjeść. Jest całkiem smaczna. Jaka ciekawa piłka. Nie widziałam takich wcześniej. Zazwyczaj są zielone. Muszę spróbować się nią pobawić. Ojej, a gdzie jest moja piłka? Zamieniła się w wiórki czekoladowe i spadła na mój talerz. W takim razie wezmę twoją piłkę. Uderzam!
Nice.
No w końcu mogę się tym nacieszyć. Aj! O nie, mój czekoladowy koktajl! Co za pech! Ups, daj mi troszkę tej czekolady. Pyszna.